Z wykształcenia jestem nauczycielem języka angielskiego. Pamiętam, gdy kończyłem studia, miałem wielkie marzenia. Niestety rzeczywistość wszystkie je zweryfikowała. Zobaczyłem, że wszystkiego mnie na studiach nauczyli, oprócz jednej rzeczy. Jak zarabiać pieniądze. Przez ostatnie dziesięć lat szukałem rozwiązań. Robiłem wiele rzeczy. Dwukrotnie byłem w Stanach, pracowałem jako kelner, pakowałem zakupy w markecie, kopałem fundamenty na budowie. Ale zawsze marzyłem o czymś swoim. I w dwa tysiące czwartym roku spełniłem to marzenie i otworzyłem swój pierwszy biznes, szkołę językową. Przez pierwsze lata uczyłem się prowadzenia tego biznesu. Nic nie zarabiałem, wszystko inwestowałem w swój biznes. Na studiach miałem czas, ale nie miałem pieniędzy. We własnym biznesie nie miałem ani czasu, ani pieniędzy. Pewnie znasz ten dyskomfort, kiedy idziesz do pracy, ale chciałbyś być w domu, z rodziną, robić rzeczy naprawdę dla ciebie ważne. A kiedy już jesteś z rodziną, to myślami cały czas jesteś w pracy. Gdy urodził mi się pierwszy syn, zrozumiałem, że klasyczny biznes to nie jest to, co chcę w życiu robić. Tam nie ma wolności, jesteś niewolnikiem swojego biznesu. Gdy usłyszałem o DuoLife, byłem w najgorszym momencie życia. Miałem zero motywacji czy chęci do działania. Byłem zdołowany tym, że od dziesięciu lat robiłem różne rzeczy. Pracowałem w korporacji, prowadziłem własny biznes, działałem w marketingu sieciowym, ha, nawet robiłem franczyzę. A mimo to ledwo wiązałem koniec z końcem. Na ten moment zarabiałem sto procent, a wydawałem sto pięćdziesiąt procent. Ale najgorsze jednak, że mój drugi syn od ponad dwóch lat był ciężko chory. Od jedenastego miesiąca życia miał silną alergię na skórze, na ponad sto alergenów. Przez ten czas odwiedziliśmy z żoną specjalistów, lekarzy, ale nic nie pomagało. Próbowaliśmy naprawdę wszystkiego. Homeopatii, sterydów, odczulania, suplementacji. Doszło do tego, że w nocy mój synek tak bardzo drapał swoje ręce, że drapał się do krwi i musieliśmy mu je bandażować. Byłem tym wszystkim zmęczony. Pracą, brakiem płynności finansowej, starym, rozwalającym się samochodem, brakiem perspektyw i chorobą dziecka. I wtedy ktoś do mnie zadzwonił. Wierzysz w przypadki? Ja nie. Ja wierzę, że On wszystko dla nas zaplanował tam na górze. Zadzwonił do mnie mój przyjaciel, którego nie słyszałem od dwóch lat. To było niesamowite, ale zaprosił mnie na konferencję o zdrowiu. A ja zdrowia potrzebowałem wtedy najbardziej. Pojechaliśmy razem z żoną. Podróż zajęła nam ponad cztery godziny. Poznaliśmy tam doktora Piotra Kardasza. To było niesamowite. W życiu nie słyszałem czegoś podobnego.
Trzy miesiące po tej konferencji miałem zdrowe dziecko. Wszystkie objawy zniknęły. Postanowiłem wtedy, że każdy ze moich znajomych i wszyscy ludzie na świecie muszą przynajmniej raz w życiu usłyszeć tego człowieka. Od tamtej pory wraz z moją kochaną żoną konsekwentnie realizujemy tę wizję. Przez ostatnie półtora roku do tej wizji przyłączyło się ponad półtora tysiąca osób, w tym wielu moich przyjaciół i moja rodzina. Jako pierwsi odebraliśmy nowego Mercedesa w programie Auto i pomogliśmy wielu osobom zrealizować to samo marzenie. Setki osób dzięki nam odzyskało zdrowie, motywację i naprawiło swoje finanse. W tym my. I to mi się najbardziej podoba w soft marketingu i w DuoLife. Tu naprawdę możesz zadbać o te najważniejsze sfery swojego życia. Widziałem wielu ludzi bogatych bez zdrowia. Widziałem wielu ludzi zdrowych bez pieniędzy. Widziałem wielu ludzi bez motywacji i chęci do życia i dziś już ich nie ma z nami. Tak naprawdę, jeśli chcesz być szczęśliwy, musisz zadbać o te trzy rzeczy. Zdrowie, motywację i finanse. I to jest właśnie DuoLife.